Cześć! W tym materiale pokażę Wam, w jaki sposób można podejrzeć sobie, jaki motyw, oczywiście mówię tu o stronach na WordPressie, został zastosowany na stronie, która gdzieś tam wpadła Wam w oko. Przy okazji pokażę Wam też narzędzia, dzięki którym będziecie mogli poniekąd też sprawdzić, jakie wtyczki ktoś ma u siebie na stronie. Są to oczywiście darmowe narzędzia, są to takie narzędzia zewnętrzne, więc nie mamy takiej stuprocentowej pewności, że akurat wszystkie e, tutaj zastosowane rozwiązania one nam pokażą, ale zawsze będziecie mieć jakiś taki pogląd, e, akurat może ta funkcjonalność, która Wam wpadła w oko, będzie właśnie e, stworzona za pomocą tych wtyczek, które zostaną znalezione przez te narzędzia. O jakich narzędziach tutaj mowa? Po pierwsze, mamy tutaj narzędzie W P Detector i tutaj podajemy sobie adres strony. Mamy przykładowo taką stronę, wrzucamy sobie tutaj adres, klikamy, no i czekamy na chwileczkę sobie, aż nam narzędzie wygeneruje raport. On sobie tu generuje, pokażę Wam od razu drugie narzędzie, to jest Scan W P Net. Też jest darmowe i to narzędzie pokaże Wam także wtyczki, które są zastosowane na danej stronie. Tylko tak jak mówię, trzeba wziąć troszeczkę taki margines błędu, tak? Bo niekoniecznie pokażę Wam wszystkie wtyczki, tak jak powiedziałam, które na danej stronie są zastosowane. Ok, i widzimy tutaj już, że on nam pokazał, że jest tutaj zastosowany motyw Sober. Jest tutaj nawet strona autora, także mamy tutaj już informację o, te, o tym motywie, że to jest premium motyw. I e, o, tutaj mamy nawet jakiś link, więc można sobie zerknąć, tak, na ten motyw. Widzimy też wtyczki, które są. Widzimy, że mamy WooCommerce'a, Contact Form, widzimy Cookie Notice, Slider Revolution, W P M L, tam mamy i kolejne wtyczki, które są tutaj zastosowane, więc yy, tak jak mówię, mamy też pogląd na wtyczki. Podobnie mamy tutaj, też nam wykrył, tak, że to jest Sober, nawet widzimy, gdzie jest hosting, tak, tej strony, yy, więc tutaj też, yy, też mamy takie informacje. No i tutaj mamy zeskanowane wtyczki, które wykryło to narzędzie. Zawsze sobie możecie porównać i w tym, i tutaj w WordPress, tutaj W P Theme Detector, właśnie czy wykryło to samo, czy na przykład o, to narzędzie wykryło więcej, więc zawsze można gdzieś tam sobie właśnie porównać i zobaczyć, czy, czy jest wszystko to samo. Inną metodą na sprawdzenie, jaki jest motyw, jest wejście do źródła, tak, czyli do kodu. Możemy sobie dać tutaj prawy przycisk myszki, wyświetl źródło strony. Generalnie w każdej przeglądarce może to troszeczkę inaczej wyglądać, ale też tutaj traficie. Następna rzecz to jest wyszukanie.
Ctrl F i piszemy sobie theme. I już mamy też podpowiedź, podświetla nam się tak w kodzie, że mamy tutaj W P Content, Theme i mamy Sober, czyli mamy tutaj motyw o nazwie Sober. Tak samo plugins. Plugins też możemy znaleźć, oczywiście nie wszystkie, tylko te, które gdzieś tam coś po sobie zostawiają widocznego, ale widzimy, że mamy WooCommerce'a, mamy tutaj Contact Form siedem, mamy Cookie Notice, Re-, Revolution Slider, W P M L, mamy WooCommerce Multilingual, tak? Więc mamy też W P M L. O, tutaj mamy kolejną część tego Multilingual. O, tutaj też mamy W P M L, więc widzimy, tak? Mamy jakiś Show Product, y, Filter, więc są te wtyczki, które też nam wykryły te narzędzia. Więc macie trzy, e, trzy takie, e, opcje, tak? Mamy tutaj jedno, jedno narzędzie, drugie narzędzie Scan W P net, no i mamy możliwość podejrzenia w kodzie, więc, e, możecie testować, porównywać, no i sprawdzać, co tam u kogo, e, na zapleczu troszeczkę tak, e, piszczy. E, takich narzędzi, e, właśnie do wykrywania wtyczek czy motywów jest więcej. Jak sobie w Google poszukacie, to na pewno traficie również na inne. Te mam, te dwa, które pokazałam, mam sprawdzone i tak w miarę dobrze, e, radzą sobie z wykrywaniem tego, co jest na stronie. Więc polecam, sprawdźcie u siebie, jak coś Wam wpadnie w oko. Będzie to na WordPressie, to na pewno coś Wam tam pokażę. Jeżeli się okaże, że strona tam nic nie wykrywa, tak, to zerknijcie w kod, czy to w ogóle jest właśnie WordPress. Jeżeli będziecie widzieć tutaj taki schemat linku W P Content, tak, no to tam jest tak WordPress. Jeżeli tutaj widzicie jakieś, nie wiem, Joomla, widzicie PrestaShop, Shopper, czy jakieś takie inne frazy, no to już wiadomo, gdzie, e, gdzie to jest stworzone. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę w tym materiale i zapraszam serdecznie do kolejnego. Cześć!